Plebiscyt Polska Architektura X X L to najbardziej kompleksowy przegląd aktywności polskiej branży architektonicznej. W tegorocznym konkursie o głosy walczy stu trzydziestu dziewięciu kandydatów, a jednym z nich jest przedszkole numer czterdzieści trzy przy ulicy Klonowej. Gruntowny remont placówki zakończył się w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Zakres prac, jaki był wykonany, to tak gruntowna przebudowa, rozbudowa, nadbudowa tego, tego obiektu, budowa strefy wejściowej wraz z, samą, z samym wejściem oraz salami nad, a więc dobudowany był taki komin ze stropami, z pełnym wyposażeniem. Dodatkowo w starym budynku mieliśmy do czynienia z kompleksowym remontem klatki schodowej, wymianą schodów wewnętrznych, jak również kompleksowa wymiana instalacji centralnego ogrzewania, kotłowni, instalacji elektrycznej, wentylacji, wymiana posadzek, malowanie, oczywiście remont kuchni, wymiana dachu, no i docieplenie elewacji.
Nasz obiekt był wyremontowany w super sposób, naprawdę. Zresztą to mogą docenić w większości mieszkańcy Zabrza, którzy na pewno poruszają się po tamtej okolicy i widzą to, bo zwraca swoją bryłą uwagę.
Z tego całego projektu chciałbym, żeby mieszkańcy czy użytkownicy zapamiętali wymyślone przez nas okno sztuki. To jest ten główny element, który zdobi całą fasadę, jest elementem bardzo charakterystycznym dla tego przedszkola. To jest element, który tak naprawdę łączy dwa światy, świat zewnętrzny i z drugiej strony to jest spojrzenie na to okno od strony z kolei dzieci.
Placówka przeszła radykalną przemianę ze starego i niepozornego budynku w nowoczesne oraz przyjazne dzieciom przedszkole.
Mamy dzisiaj wspaniałe przedszkole, które nazywamy Rajską Wyspą, ponieważ panują tutaj warunki, o których może marzyć każdy dyrektor. Bezpieczna przestrzeń, przestrzeń estetyczna, pozwalająca działać, pozwalająca realizować potrzeby aktywności dziecięcej.
Pokazuje też pewnego rodzaju estetykę, nową estetykę, gdzie chcemy, żeby dzieci wzrastały razem z tą estetyką, z poczuciem pewnego smaku, z zapoznaniem się z proporcjami i doskonałą kompozycją kolorów i elegancją.
Głosy na zabrzańskie przedszkole można oddawać jeszcze tylko do końca miesiąca poprzez stronę internetową Sztuka Architektury. Tam też znajduje się ramka do głosowania Polska Architektura dwa tysiące dziewiętnaście. Po kliknięciu w kategorię publiczne rozwinie się lista nominowanych. Laureaci konkursu wybrani zostaną dwutorowo. Będą wśród nich faworyci publiczności głosującej za pośrednictwem internetu oraz zwycięzcy wskazani przez profesjonalne jury. Wyniki głosowania internautów poznamy na początku marca, a werdykt ekspertów zostanie ogłoszony na uroczystej gali, która odbędzie się siódmego kwietnia w Łodzi.